Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład na pełnię księżyca dla znaków wodnych. Rak, ryby, skorpion. czwartego, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego na pełnia księżyca. Oczywiście to jest rozkład kolektywny i nie każdy odnajdzie się w tym przekazie. I rozpoczynamy od osób spod znaku raka. Co jest ukryte przed rakiem? Co jest ukryte przed rakiem? Wieża. Uuu. dziesięć kielichów. Pustelnik i sprawiedliwość. No tutaj będzie tąpnięcie. Nastąpi jakieś, y, jakaś ruina, coś się tu zburzy, coś tutaj runie, ale to jest konieczne. To musi <coughs> tak się zrobić, ponieważ po tym runięciu, po tym zburzeniu czegoś, co było postawione na złym fundamencie, co po prostu nie miało racji bytu, co, coś, co musiało naprawdę się zakończyć, właśnie teraz się zakończy i w wyniku tego zakończenia, no, będzie to takie tąpnięcie. Wieża to zawsze jest to wyzwanie, jest to duża trudność, ale lepiej to zaakceptować, bo te wieży nie można się przeciwstawić. Po prostu za długo ktoś czekał z czymś i teraz no, wszechświat sam to burzy. Burzy po to, żeby ktoś jakby poszedł po rozum do głowy, <coughs> żeby została przywrócona, <coughs> przepraszam, równowaga w jakiejś sytuacji, jakaś sprawiedliwość. I w wyniku tego tąpnięcia będzie oczyszczenie, przypłynie bardzo pozytywna energia e, tutaj do Twojego życia i zostaną wyciągnięte odpowiednie wnioski. E, a nawet będziesz wiedział, w jaki sposób tutaj no, uporządkować te ruiny, które pozostaną po tym rozpadzie. Koniec końcem będzie to pozytywny obrót w Twoim życiu, bo sytuacja zostanie przywrócona właśnie do równowagi, do sprawiedliwości, do zasad. Jeżeli będziesz jakby takiej energii akceptacji, to nawet odczujesz w związku z tym zadowolenie.
A jaka energia jest tutaj sprzyjająca? Będziesz też jakby wiedział po tym, po tym rozpadzie, co ci spełnia, co daje ci to poczucie szczęścia i po prostu bogaty o to doświadczenie, o te wnioski, yy, będziesz wiedział, co zrobić, jak uporządkować swoje życie lub daną sytuację. A jaka tu jest dostępna energia około tej pełni dla raka? Rejection, odrzucenie. No, w jakiś sposób będziesz się bronił przed tą wieżą. Nie będzie trochę brakować akceptacji w tobie tego, że to się wydarzy lub się wydarzyło z jakiegoś powodu. Może sam się do tego przyczyniłeś? Miej zaufanie, że ta wieża to jest po prostu koniec końcem pozytywny obrót dla twojego życia. Tak więc nie warto się przeciwstawiać tej wieży. To się zdarzy i trzeba mieć zaufanie, że coś lepszego po tej ruinie czeka na ciebie. Coś lepszego życie ci przyniesie. Coś pozytywnego. Coś, co naprawdę jest ci szczerze przeznaczone. I taki jest rozkład dla raka. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa! A teraz zapraszam na rozkład z okazji pełni księżyca osoby spod znaku Skorpiona. Co jest przed tobą ukryte? Skorpion. <coughs> Co jest ukryte przed Skorpionem? Osiem kielichów, paź kielichów, kochankowie i dziewięć mieczy. No jest taka sytuacja, że Skorpion coś musi pożegnać w swoim życiu, że Skorpion odchodzi od jakiejś sytuacji, która już emocjonalnie nie działa, już nie jest jakby w interesie Skorpiona, a już nie daje spełnienia, nie ma wartości w tej sytuacji emocjonalnej, którą trzeba porzucić, zostawić i otworzyć się na coś nowego. No bo to było takie partnerstwo, e, może nawet relacja, naprawdę, której Skorpion dał dużo swojej pasji, namiętności, dużo energii.
No ale to już nie działa. Mimo że to było takie bardzo mocno odczuwane, mm, bardzo mocno odczuwane przez Skorpiona na poziomie serca, <coughs> pasji, namiętności, <coughs> emocji. No w związku z tym, że ta sytuacja jakby znalazła już koniec, czy jakaś relacja z kimś, co wydawało się Skorpionowi idealna relacja, idealne dopasowanie. Jednak nie. Jednak na ten moment ta sytuacja musi zostać w przeszłości. To już jest koniec tego partnerstwa. Koniec tej współpracy, która się wydawała na pozór idealna, ale w jakiś sposób nie. No i zrozumiałe jest, że w związku z tym, że kończy się coś, co Skorpion bardzo, czym Skorpion się bardzo pasjonował, przeżywał, dawał dużo siebie, to teraz jest wiadomo, że człowiek no, przeżywa niepokój, przeżywa lęk, obawy, co będzie jakby za rogiem, co będzie jutro, co będzie po tej pasji, która no tutaj w jakiś sposób się kończy i Skorpion mówi bye bye. Skorpion musi odejść, musi pójść nową ścieżką życia. Nie warto tkwić jakby w resztkach po tej pasji. Nie warto tego przeżywać, rozpamiętywać, użalać się. Po prostu trzeba zdecydowanie się odciąć i pójść ku nowemu. I to będzie najzdrowsze dla Skorpiona. A jaka tu energia będzie Skorpionowi sprzyjać w związku z tą sytuacją? <coughs> Refleksja. No ta sytuacja, to partnerstwo coś ci pokazuje, jak w lustrze, coś możesz po prostu yy, dojrzeć, dowiedzieć się o sobie. Yy, to jest takie odzwierciedlenie, ta sytuacja jest twoim odbiciem tego, co jest w tobie. Może gdzieś co jest ukryte, odzwierciedla jakąś energię, twoją energię, więc spróbuj spojrzeć na to partnerstwo, na tą pasję, jak w lustro. Co to lustro ci pokazuje?
No i uzbrojony w tą informację, w tą wiedzę, będzie ci łatwiej podejmować nowe decyzje i otworzyć się na coś nowego. Jak również tą sytuację poddać spokojnej refleksji. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa. A teraz zapraszam na rozkład, rozkład z okazji pełni księżyca osoby spod znaku ryby. Ryby, co jest ukryte przed rybami? Co jest ukryte przed osobami spod znaku ryby? Rycerz monet, królowa mieczy, król monet i gwiazda. Można powiedzieć, że jest tutaj takie połączenie, taka relacja, która będzie, relacja z przeznaczenia. Relacja, która ma taki wyższy cel. Może relacja duchowa, ale taka relacja, która jakby ci jest przeznaczona, która miała się zdarzyć. Na ten moment jeszcze nie ma tu między wami takiego głębokiego porozumienia. Jeszcze ta osoba, która tu, kobieta, która stanęła tu na twojej drodze, jeszcze w związku z poprzednimi doświadczeniami, które jej się zdarzyły w jej życiu, ona jest ostrożna teraz. Ona ma mocno postawione granice wobec siebie, więc <clears throat> dotarcie do tej kobiety, porozumienie z tą kobietą e, będzie wymagało jakby wysiłku z twojej strony, pracy, pracy. Ale jest to kobieta bardzo inteligentna, warta jakby twojej uwagi, ale ponieważ no, jest doświadczona przez życie w sposób trudny, ma trochę trudne doświadczenia na swoim koncie, więc ona tak szybko się na pewno nie otworzy na tą relację. Ale warto tutaj mieć zaufanie do całej tej sytuacji, do tej energii <clears throat> i do tego, że to jest osoba ci przeznaczona z przeznaczenia, ale żeby to przeznaczenie zaistniało, zadziało się, to również wymaga naszej pracy. Takiego podejścia, zrozumienia, czułości, akceptacji, takiej spokojnej energii. Dzień po dniu.
aby ta więź się zbudowała i aby to przeznaczenie się wypełniło. A jaka energia będzie <coughs> sprzyjać rybom? Refleksja. Reflection. Czy reflection jest to takie jakby odbicie, odbicie, odzwierciedlenie. Czyli tutaj ta sytuacja coś ci pokaże. Pokaże ci, kim jesteś. Czy jesteś osobą, która działa w sposób pozytywny, która jest cierpliwa, która może obdarzyć kogoś zaufaniem, nawet osobę, która na ten moment jest zamknięta. Więc poprzez <clears throat> tą relację tutaj zobaczysz, ujrzysz pewną wiedzę, zdobędziesz pewną wiedzę o sobie. Ta druga osoba będzie twoim lustrem i pokaże ci, kim jesteś naprawdę. Czy jesteś tym królem monet, czy jesteś tym rycerzem monet, tą solidną osobą, która potrafi zaufać, potrafi drugą osobę obdarzyć szacunkiem, cierpliwością, troską i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dziękuję za oglądanie. Znakom wodnym. Rak, ryby, skorpion. Pozdrawiam. Pa, pa.